Jak zablokować niechciane telefony czy es em esy? Powiedzmy, że dzwoni do Ciebie wiele telemarketerów różnorodnych firm czy instytucji finansowych i chcą Ci coś sprzedać. Nie możesz się dziwić, że próbują coś sprzedać, tak wygląda ich praca. Ale możesz poczynić pewne przygotowania, dzięki którym będziesz mógł w pełni wyzwolić się przed takimi telefonami, es em esami i to sprawi, że gdy ponownie spojrzysz na swój telefon, to będzie on w pełni czysty, pozbawiony żadnych dodatkowych treści, nie będzie dzwonił i cię rozpraszał. Jakie aplikacje możesz w tym kierunku wykorzystać? Ja szczególnie polecam trzy z nich. Jedna najpopularniejsza to Odebrać telefon, w której możesz zablokować numery, które już posiadasz w swojej książce i chcesz je zablokować względem połączeń telefonicznych i es em esów, ale możesz też skorzystać z opcji blokowania wielu połączeń telefonicznych, które doda- zostały dodane po prostu przez społeczność tej aplikacji. I oni uznali, że te telefony to właśnie spam i tam masz możliwość zaznaczenia, że również nie chcesz, aby takie telefony, takie numery telefonów się do Ciebie dodzwoniły. Jeżeli chcesz jednak, posiadasz aplikację prostą i dodawać regularnie pewne telefony niechciane, to wystarczy chociażby tutaj aplikacja blokada połączeń. Kiedy więc ktoś dodzwoni się do Ciebie i Ty dowiadujesz się, że to jest spam, to następnie wchodzisz sobie na taką aplikację, y, do czarnej listy i dodajesz do czarnej listy jedno połączenie chociażby z historii połączeń. Dzięki temu zatwierdzasz i to oznacza, że ponownie ten numer nie skontaktuje się z Tobą. Jest to prosta aplikacja, zajmuje mało miejsca, a może już świetnie spełnić swoją funkcję, choć warto wspomnieć, że nie blokuje nam es em esów. Inna aplikacja, która może świetnie przyczynić się do blokowania połączeń czy niechcianych es em esów, to Truecaller I D dzwoniącego. Ona również jest bardzo rozwinięta, posiada oczywiście pewne reklamy, więc jeżeli z niej skorzystamy, to wprowadzając w niej jakieś ustawienia, będziemy te reklamy dostrzegać, ale to jest naturalne. Co ważne, możesz za pomocą tej aplikacji blokować niezidentyfikowane numery, które nie są, nie pojawiają się w Twojej książce kontaktów, blokować też es em esy, które zawierają spam i tak dalej. Społeczność tej aplikacji jest naprawdę bardzo duża i ona również posiada listę takich numerów, które są zaliczane do spamu i możesz też w ustawieniach zaznaczyć, że nie chcesz, aby takie numery się z Tobą łączyły. Wykorzystaj więc którąś z tych aplikacji i następnie w pełni wyzwól się od spamów połączeń telefonicznych niechcianych, które sprawią, że jeżeli ktoś do Ciebie zadzwoni, to możesz bez problemu odebrać. Powodzenia!